Puzzle Wiary to podcast o Bogu, człowieku i Kościele. Nazywam się Dawid Kołodziejczyk, jestem dominikaninem, a każdy kolejny temat traktuję jak mały puzzle, który buduje obraz wiary. Zapraszam do słuchania. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Puzzli Wiary. Dzisiaj będę kontynuował temat chrztu w starożytności. W 3 odcinki temu możecie sobie posłuchać na puzzlach. Robiłem wstęp dotyczący tego, jak katechumeni starożytności przygotowywali się do Chrztu Świętego. Dzisiaj trochę o samym chrzcie, o samym sakramencie, o tym, jak to wszystko na początku wyglądało, jak chrześcijanie chrzcili i od czego zaczynali. Po pierwsze, dobrze sobie powiedzieć, że no właśnie, jest dużo różnych niuansów, to znaczy w zależności od tego, gdzie my tam przyłożymy tą naszą lupę, na który region i który dokładnie czas, to będzie nieco inaczej ten chrzest wyglądał. Ja spróbuję wam to opowiedzieć jakby w takich kolejnych odsłonach czasowych, ale pamiętajcie o tym, że to są pewne uproszczenia i nie zawsze wszystko idealnie będzie się zjeżdżać i możecie znaleźć trochę inne dane. Więc po pierwsze pamiętajmy o tym, że trochę inaczej wyglądał ten sakrament chrztu w różnych miejscach Kościoła, trochę inaczej w różnym czasie. Trzeba też pamiętać, że chrześcijanie, w szczególności ci pierwsi, bardzo dbali o to, żeby chrzest nie był jakoś dostępny wszystkim i nie było wiadomo dokładnie, jak chrzczono, więc jest też okraszony dość dużą tajemnicą bardzo długo i do końca nie wiemy w detalu, jak on wygląda. Więc stąd też nasze dane są dość niepewne. Chrzest był sprawowany w zamkniętym gronie, o chrzcie nie opowiadano. Wiemy, że właśnie wielu, że i nowochrzczonych, i katechumenom też o tym mówiono, że właśnie, że jest dyskrecja chrztu. To też było związane z tym, że w starożytności, w szczególności w pierwszych trzech wiekach, chrześcijanie byli prześladowani, no i jakby nie mogli za dużo opowiadać na zewnątrz o tym, co się działo i w jaki sposób sprawowali obrzędy, ponieważ byli narażeni po prostu na zwykłe niebezpieczeństwo i nawet ci, którzy byli kandydatami do chrztu, do końca nie wiedzieli, jak ten chrzest ma wyglądać. Więc z jednej strony mamy tą tajemnicę, z drugą strony mamy starożytność, wiemy, że to wszystko dzieje się w różnym czasie, w różnym kontekście, w różnych lokalnych tradycjach, więc o samym chrzcie tak do końca, tak idealnie z tego samego początku dużo nie wiemy. Poza tym, że jesteśmy głęboko przekonani o tym, że ta formuła, która była stosowana przy chrzcie, była podobna, czy identyczna nawet, że zawsze chrzczono w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, że używano tych słów i wiemy, że używano do tego wody. To jeśli chodzi o taki wstęp, mikrowstęp dotyczący chrztu. Kiedy patrzymy na kontekst taki historyczny, no to oczywiście pierwszą informacją, którą znajdziemy dotyczącą chrztu, to będą nasze Ewangelie i to są najstarsze dokumenty, które są nam dostępne. I widzimy w Ewangeliach, że właściwie apostołowie chrzcili niemalże w każdym miejscu i każdym czasie. Nie było żadnego uprzywilejowanego czy wybranego miejsca, święta. Ważne, żeby kandydat był gotowy do chrztu i okoliczności na to pozwalały. Pamiętamy na przykład apostoła Filipa z Dziejów Apostolskich. Przypomnę, to jest 8. rozdział Dziejów Apostolskich, możecie sobie to sprawdzić, który udzielał chrztu tym, którzy prowadzili, którzy o to prosili, nawet po bardzo krótkim przygotowaniu. Często nie było nawet naocznych świadków, nie było tam rodziców chrzestnych ani specjalnych i szczególnych ceremonii. Ten obrzęd w starożytności, jeszcze w tych czasach apostolskich, był bardzo prosty. Kandydata należało zanurzyć w wodzie, polać, zanurzyć go w wodzie albo go polać wodą, wypowiadając przy tym słowa chrzcielne, konsekracji chrzcielnej. Właśnie ja specjalnie się zawahałem, bo te słowa nie jesteśmy pewni, czy one dokładnie tak brzmiały, bo przypomnę, dzisiaj mamy tą formułę ja Ciebie chrzcę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zobaczycie za chwilę, jeszcze wam o tym powiem, że one minimalnie się tam jakby zmieniała się ta formuła dotycząca chrztu, czy jakby wiadomo, że zawsze był chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ale nie zawsze było tak jak dzisiaj jest. Tak mi się przynajmniej wydaje, do takich źródeł doszedłem. Więc właśnie, najczęściej właśnie używano do tego jakiejś bieżącej wody, ale jeżeli nie było, czy był tu dostęp do takiej wody żywej, która była płynąca jakąś rzeką czy strumieniem, to można było ochrzcić w zbiorniku wodnym przez trzykrotne zanurzenie głowy. Obrzęd był zatem w starożytności, w tych czasach apostolskich niezwykle prosty, bym powiedział nawet szybki, taki sprawny. Tych obrzędów wokół chrztu było bardzo mało. Pierwszy dokument, który notujemy zaraz obok Ewangelii, to jest Didache. To jest bardzo ważny dokument, bo to jest dokument, który nazywany jest czasem jako nauką 12 apostołów. Jest to tekst chrześcijański, który powstaje, no właśnie trudno go jednoznacznie datować, ale możemy przyjąć tak roboczo, że to jest około 100 roku. Jest to krótki dokument, który pełnił rolę przewodnika dla wspólnot chrześcijańskich w pierwszych wiekach. Mamy tam pouczenia dotyczące moralności, liturgii czy organizacji Kościoła. I tam mamy właśnie informacje na temat chrztu, czyli jesteśmy w okolicach 100 roku i autor Didache mówi, że zaleca, że należy udzielać chrzest w wodzie żywej, czyli bez wątpienia chodziło o rzekę, potok, czy jakieś miejsce właśnie, w której no, takim naturalnym zbiorniku, byśmy powiedzieli, znaczy nie zbiorniku, a właściwie wodzie płynącej. Natomiast Didache mówi też, że jeśli nie ma wody żywej, to chrzcij w innej, jeśli nie możesz w zimnej, ochrzcij w ciepłej, czy jakby sam autor Didache już pokazuje, że nie ma to tak dużego znaczenia, czy nie ma znaczenia istotowego, więc właśnie można było polać głowę 3 razy wodą również, niekoniecznie ją zanurzając w wodzie. Didache zaleca przed chrztem post 1 albo 2 dni, dla tego, kto miał przyjąć chrzest i uwaga, też dla tego, który miał ochrzcić. Chrzcić należało w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i to był od samego początku ten istotny element obrzędu. I chrzcił w starożytności zwierzchnik wspólnoty. Pewnie w dzisiejszym rozumieniu moglibyśmy powiedzieć, że to był biskup, chociaż wydaje się, że nie było to zastrzeżone tylko i wyłącznie dla niego, że mógł on wyznaczyć kogoś innego do tego, żeby ochrzcić któregoś ze swoich współpracowników czy prezbitera, w pewnie szczególnych okolicznościach również diakona. Kolejnym świadectwem, które znajdujemy w starożytności, to jest świadectwo świętego Justyna Męczennika, który żył w II wieku, prawdopodobnie między 100 a 165 rokiem i on mówi nam o tym, że chrzest miał, no właśnie do tego całego kontekstu, który już wam opowiedziałem, dokłada, że chrzest miał się dziać w obecności wspólnoty. I to bardzo ciekawe, że właśnie należało chrzcić przy wodzie właśnie żywej albo przy jakimś zbiorniku wody, ale w obecności jakiejś grupy. I nowo ochrzczonego, po tym jak go ochrzczono, przekazywano mu pocałunek pokoju, a potem wszyscy udawali się na sprawowanie Eucharystii, która no właśnie była takim zwieńczeniem tego elementu. I to było bardzo ważne, żeby zbiornik wody nie był w jakiejś odległości od kościoła czy od miejsca, w którym sprawowano, właściwie jeszcze nie kościoła pewnie, ale raczej miejsca, w którym sprawowano Eucharystię, ze względu na to, żeby była taka świadomość, pełna świadomość, że chrzest jest bramą wejścia do tego sakramentu Eucharystii, w którym właśnie jakby taki był, to było takie bardzo widoczne. Czasem chrzczono wtedy w zbiornikach przydomowych, nie zawsze właśnie wychodzono nad rzekę, ale ważnym elementem, którego już obserwujemy w świadectwie świętego Justyna Męczennika, jest to, że to wszystko dzieje się w kontekście wspólnoty i bramy wejścia do sakramentu Eucharystii. Kolejnym dokumentem mówiącym o chrzcie jest tak zwana tradycja apostolska. Tekst przypisuje się Hipolitowi Rzymskiemu, który żył w II i III wieku. Tekst prawdopodobnie możemy datować na 215 rok naszej ery, który powstał prawdopodobnie w Rzymie.
I w tradycji apostolskiej mamy procedurę przyjmowania kandydatów i dopuszczania ich do tego sakramentu. I pozwólcie, że wam przeczytam cytat. To będzie trochę dłuższy cytat, ale moim zdaniem jest na tyle piękny i fajny, że bardzo go chciałem wam jakoś tutaj powiedzieć o nim. Poleca się tym, którzy mają przyjąć chrzest, aby w piątym dniu tygodnia, przypis tłumacza czwartek, udali się do łaźni celem wzięcia kąpieli. W piątek niech poszczą, a w soboty zgromadzą się w miejscu wskazanym przez biskupa. Poleca się, aby na klęczkach się modlili. Biskup włoży na nich ręce i nakaże oddalić się od nich wszystkim złym duchom i zakaże im powrotu. Po egzorcyzmach tchnie im w twarz, uczyni znak na czole, uszach, nozdrzach, a na końcu poleci im powstać. Będą czuwać całą noc, wysłuchają czytań i pouczeń. Blisko piania koguta, to znaczy przed świtem, niech biskup najpierw pomodli się nad wodą. Woda winna być wypływająca ze źródła albo spadająca z wysokości. Jeżeli nie zachodzi jakaś konieczność, niech to odbywa się w ten sposób. W razie konieczności i naglącej potrzeby używa się takiej wody, jaka jest. Przystępujący do chrztu niech zdejmą szaty. Najpierw chrzcijcie dzieci. Te, które mogą odpowiadać za siebie, niech odpowiadają. Za te, które nie mogą odpowiadać, niech odpowiadają rodzice lub ktoś z rodziny. Następnie udzielajcie chrztu mężczyznom, a na końcu kobietom, które rozpuszczą sobie włosy i zdejmą ozdoby ze złota i srebra. Niech nikt nie schodzi do wody, niosąc na sobie coś obcego. O ustalonej dla chrztu godzinie biskup niech pobłogosławi olej i umieści go w naczyniu. Jak to olej, jest to olej dziękczynienia. Następnie weźmie inny olej i odmówi nad nim egzorcyzm. Jest to olej egzorcyzmu. Jeden diakon weźmie olej egzorcyzmu i umieści go po lewej stronie prezbitera. Drugi diakon weźmie olej dziękczynienia i umieści go po prawej stronie prezbitera. Prezbiter, biorąc na stronę każdego z osobna przystępujących do chrztu, nakaże mu złożyć przyrzeczenie słowami: Wyrzekam się ciebie, szatanie, i wszelkiej twojej próżności oraz twoich uczynków. Po tym wyrzeczeniu namaści go olejem egzorcyzmu, mówiąc: niech oddali się od ciebie każdy zły duch. Następnie przekaże go nagiego biskupowi lub prezbiterowi stojącemu w pobliżu wody, aby go ochrzcił. Diakon wejdzie do wody razem z tym, który ma być ochrzczony. Gdy ten wejdzie do wody, ten, kto udziela chrztu, położy mu rękę na głowę, pytając: wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego? Ten, który ma być ochrzczony, niech powie: wierzę. Ten, który chrzci, trzymając rękę na głowie, obmyje go po raz pierwszy.
Następnie zapyta: wierzysz w Jezusa Chrystusa, syna Dawida, który narodził się za sprawą Ducha Świętego z dziewicy Maryi, został ukrzyżowany pod Poncjuszem Piłatem, umarł i zmartwychwstał trzeciego dnia, żywy spośród zmarłych, wstąpił do niebios, siedzi po prawicy Ojca i przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Kiedy ochrzczony odpowie: wierzę, obejmie go po raz drugi. Obmyje go po raz drugi. Następnie zapyta jeszcze: wierzysz w Ducha Świętego i Święty Kościół i zmartwychwstanie ciała? Chrzczony odpowie: wierzę. W ten sposób obmyje go po raz trzeci. Kiedy wyjdzie z wody, prezbiter namaści go olejem poświęconym, mówiąc: namaszczam cię olejem świętym w imię Jezusa Chrystusa. Wówczas każdy z nich się wytrze, ubiorą się i wejdą do kościoła. Po pierwsze powiedzmy sobie, że jeśli chodzi o czas udzielania chrztu, to nie ma żadnego konkretnie czasu na to, żeby ochrzcić. Wyraźnie jest mowa w piątek o poście, o rozpoczęciu obrzędów wieczorem, w sobotę, ale nie wydaje się, żeby to było jednoznacznie niedziela wielkanocna. Może to być każda inna niedziela w roku. Dopuszczano jakby udzielania w inne chrzty, w inne święta czy uroczystości. Chociaż wydaje się, że ten moment właśnie dotyczący chrzczenia w Wielkanoc i w uroczystość zesłania Ducha Świętego, która w późniejszym czasie bardzo była jakby przestrzegana, już wtedy jakoś trochę istniała. Ważne było też to, żeby udzielać chrztu w miarę możliwości nad miejscową rzeką. Na pewno było tak, że cały czas no właśnie, i trzeba było być w oddali takim, żeby potem przejść do kościoła, czyli ta droga jako brama tutaj jest nadal utrzymana i wokół, czy w samym obrzędzie uczestniczyli członkowie wspólnoty. Cały czas bardzo istotnym elementem ze względu na prześladowania była kwestia dyskrecji miejsca. Chrześcijanie nie ujawniali, gdzie chrzcili, nie mówili o swoich obrzędach, nie dawali tego innemu, ale też mamy ten element właśnie dotyczący, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że kobiety były chrzczone na końcu. Właśnie chodziło o taki wyraz dyskrecji, najpierw dzieci, potem mężczyźni i tak dalej, żeby jakby no pewnie zminimalizować to poczucie niedyskrecji wtedy. Do chrztu oprócz wody potrzebne były oleje i mamy tutaj mamy informację o dwóch rodzajach oleju. Pierwszy z nich był przeznaczony do egzorcyzmowania przed chrztem, a drugim namaszczano kandydata po chrzcie.
który był olejem dziękczynienia. Każde obmycie i zanurzenie było scharakteryzowane tym wyznaniem wiary też, czyli jakby tutaj mamy też nie, ta formuła nie jest taka, jaką my ją używamy dzisiaj, tak, ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tylko po każdym zanurzeniu był też ten element wyznania wiary. Po chrzcie nowochrzczeni wkładali swoje szaty, wszyscy wracali do miejsca modlitwy, z którego wcześniej wyszli, i tam też w ogóle następowało namaszczenie, które no właśnie tutaj możemy utożsamiać się z dzisiejszym bierzmowaniem, chociaż jak słuchaliście kiedyś mojej rozmowy z ojcem Markiem Blazą, no to tutaj mamy dość, mogą być rozmaity sposób patrzenia na to, które z tych namaszczeń było związane z bierzmowaniem, a które nie do końca. 313 rok przyniósł wolność chrześcijaństwu i od tego momentu pojawiają się budowle chrześcijańskie, pojawia się sztuka sakralna i chrześcijanie mogą być bardziej widoczni również na zewnątrz. W związku z tym pojawiają się też baptysteria. Baptysteria, czyli takie specjalne miejsca, najczęściej osobno stojące budynki. Z czasem to jest część kościoła, która jest przy wejściu, więc baptysteria, specjalne budynki, w których po prostu chrzczono. W niektórych momentach było tak, że one zostały połączone tam z zakrystią, tak żeby <laughs> użyć tą wybudowaną tkankę. No i baptysteria, jeśli chodzi o kształt, no one były bardzo w ogóle małe. Czasem były robione na planie ośmiokąta, czasem inaczej. W środku miały zbiornik z wodą i ten zbiornik z wodą, no on nie był jakoś tam bardzo duży. Jedno z takich większych baptysteriów starożytnych to 7 metrów długości, 3 metry szerokości, pół metra głębokości, chociaż najczęściej one były raczej na planie, ten basen chrzcielny był raczej na planie koła, około właśnie głębokości 70-80 centymetrów i to było centralne miejsce baptysterium, w którym po prostu chrzczono i potem tak jak wcześniej przy rzekach, to właśnie z tego baptysterium przechodzono i rozpoczęto sprawowanie Eucharystii. Więc jakby zmiana kontekstu tego, że chrześcijanie byli wolni, spowodowała też to, że chrześcijanie mogli zacząć budować swoje budowle, no i też przenieśli się z rzeki do baptysterium. W tym czasie Obrzędy chrzcielne mamy już jakby złączone z liturgią Triduum Paschalnego i to jakby ważne jest, żeby sobie uświadomić, jak to wyglądało. Po pierwsze, Wielki Czwartek pozostał dniem, kiedy kandydaci szorowali się w łaźniach. Wspominałem o tym w poprzednim odcinku i tutaj <laughs> warto o tym powiedzieć, że była taka tradycja, że w Wielkim Poście kandydaci do chrztu się po prostu nie myli, więc byli dość mocno ubrudzeni i jakby przed tym chrztem mieli się porządnie umyć i Wielki Czwartek nadal pozostał takim dniem. Tym bardziej, że w IV wieku Wielki Post został wydłużony, więc ta kąpiel była potrzebna nie tylko dla tych, którzy mieli być ochrzczeni, ale i dla wszystkich uczestników Wigilii Paschalnej. Wielki Piątek w wielu regionach był taki specjalny obrzęd, specjalne nabożeństwo dla osób, które miały przyjąć chrzest i on głównie dotyczył wyrzeczenia się szatana. Po pierwsze, było uroczyste wyrzeczenie się przeciwko szatanowi i do tego aktu przywiązywano bardzo, bardzo dużą wagę, dlatego że ono było bardzo zobowiązujące, miało charakter publiczny, takiego wyrzeczenia, odrzucenia szatana i dlatego było bardzo szczególne, ponieważ swoją formą czy zewnętrznym sposobem trochę przypominało tę przysięgę, którą składali żołnierze, a to oznaczało, że jakby przysięga <laughs> jest poważna i że potencjalna niewierność tej przysiędze to jak dezercja w wojsku, co było bardzo poważnie ówcześnie traktowane, to trochę tak jak Jan Chryzostom z kolei przyrównuje tą przysięgę, czy to złożenie wyrzeczenia się przeciwko szatanowi do przysięgi małżeńskiej w kontekście oczywiście jej wagi. Później katechumen miał się wyrzekać wszystkich spraw i dzieł szatana i w ten sposób jakby dawał do zrozumienia nie tylko sobie, ale też zgromadzonej wspólnocie, że wie, czym są dzieła szatana i że tego się po prostu wyrzeka. Miał się też wyrzec próżności szatańskiej, czyli to wszystko, w czym pojawiały się oznaki działania szatana i wtedy chrześcijanie byli przekonani, że to są widowiska teatralne, cyrkowe, widowiska z udziałem zwierząt, jakieś wyłudzane tańce, kult bałwochwalczy i wszystkie tego typu rzeczy i elementy. Potem było wyrzeczenie się służby szatanowi, czyli chodziło przede wszystkim o modlitwę w świątyniach pogańskich, wróżenie z lotu ptaków, używanie wyroczni, używanie amuletów i czarów.
A więc to wyrzeczenie, ono wielkopiątkowe, ono było bardzo silne i jakby bardzo ważne. Sposób wypowiedzi był bardzo taki też wyraźny, ponieważ ludzie, katechumeni robili to naklęcząco, boso, z rękami uniesionymi do góry. Był to jakby symbol niewoli, w której miał się znajdować katechumen i to oznaczało też, że jakby przyjęcie chrztu miało oznaczać uwolnienie tego katechumena. I w trakcie, kiedy katechumen wypowiadał te słowa, był skierowany ku zachodowi, a zachód kojarzy się z ciemnością, z grzechem, ze słabością. Natomiast po złożeniu wyrzeczenia katechumen odwracał się ku wschodowi, bo w tamtą stronę miał ruszyć po to, żeby zostać ochrzczonym. Te egzorcyzmy wielkopiątkowe kończyły się namaszczeniem olejem czoła katechumena, który robił prezbiter. Robił to w znak krzyża, wymawiając przy tym imię i Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nad ranem w niedzielę wszyscy udawali się do baptysterium i tam, jeżeli nie było wyrzeczeń, o których wam opowiedziałem przed chwilą, następowały wyrzeczenia. Natomiast później kandydaci zdejmowali swoje szaty. Jakby w odróżnieniu do nas dzisiaj ludzie tamtych czasów byli dość przyzwyczajeni do kąpieli, do nagości związanych z obmyciem. To było normalne, że używali wspólnych łaźni, więc nie było to dla nich aż tak bardzo nietypowe jak dla nas. I ta nagość, w której oni wtedy funkcjonowali, była taką nagością związaną z elementem wolności. I to takiej wolności, którą miał pierwszy człowiek. Oczywiście to jest jeden ze sposobów interpretacji tej nagości, ale tak na to można było popatrzeć. Później, po tym jak ci kandydaci do chrztu stali nadzy, namaszczano ich od głowy do stóp i to w ogóle też ciekawe, że dość mało wiemy na ten temat, jak tutaj wyglądało to namaszczenie kobiet, czy ten chrzest jakoś się tam właśnie zmieniał obrzędowo. Potem to namaszczenie olejem miało symboliczne znaczenie, ponieważ olej w starożytności miał właściwości, zresztą chyba nadal ma, lecznicze <laughs> i konserwacyjne, czyli chrzest z jednej strony uzdrawiał duszę z rany grzechów, był znakiem uzdrowienia duchowego, zabezpieczał na przyszłość, w tym sensie konserwacji właśnie zabezpieczał na przyszłość, dawał siłę, ale też zapaśnicy używali oleju do wzmacniania ciała, I olej miał po prostu wzmacniać też tak symbolicznie człowieka do walki duchowej. No i mamy oczywiście odwołania do starotestamentalnych namaszczeń zarówno króla, jak i kapłana. Po namaszczeniach kandydaci wchodzili do pomieszczenia, w którym był basen i ten basen, ta woda była omadlana wcześniej przez kapłana, który prawdopodobnie dokonywał egzorcyzmów i robił to raczej prywatnie, bez udziału ludu. Ceremonia właśnie poświęcenia wody, właśnie to jakby się działo przy udziale kapłana prawdopodobnie wcześniej. Później katechumen wchodził do basenu od strony zachodniej i szedł w stronę wschodnią, przy której stał biskup. Chodziło o to, żeby katechumen przeszedł kilka metrów, co miało symboliczne takie znaczenie przejścia przez Morze Czerwone, a jednocześnie jednoczesnego odchodzenia od zachodu. I w czasie tej drogi katechumen też wyznawał wiarę. Pytano go, czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego? On odpowiedział: wierzę, i wtedy był zanurzany przez kapłana, który dotykał jego głowę. Czy wierzysz w Pana naszego Jezusa Chrystusa i w Jego krzyż? Wierzę i znowu zanurzenie. Czy wierzysz w Ducha Świętego? Wierzę i znowu zanurzenie. W trakcie tej drogi, tak jak wam powiedziałem, kapłan trzymał rękę na głowie chrzczonego i powtarzał formułę prawdopodobnie, która brzmiała, prawdopodobnie to były takie słowa: chrzczony w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nie ja ciebie chrzczę, tylko chrzczony w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tak prawdopodobnie to pierwsi chrześcijanie robili, znaczy pierwsi, czwarty wiek już jesteśmy. No i ochrzczony jeszcze prawdopodobnie właśnie zaraz po wyjściu ponownie zostawał namaszczony olejem. W niektórych rejonach było tak, że zaraz po chrzcie katechumen, właściwie już nie katechumen, tylko nowo ochrzczony, wypowiadał czy recytował modlitwę Ojcze Nasz, bo ta modlitwa mogła być recytowana dopiero przez osoby, które do kościoła były włączone, czyli właśnie nowo ochrzczonego. Ten nowo ochrzczony też dostawał szatę białą, w której przez tydzień miał chodzić na Eucharystię. Miała ona symbolizować właśnie nowe życie, pogrzebanie starych szat, zostawienie starości gdzieś tam z boku, z tyłu, na zachodzie. To wszystko się w tym mieściło. Ta biała szata miała być też symbolem tego, że człowiek zdjął z siebie te grzechy, czy zostały mu zdjęte te grzechy, przyoblekł się w szatę niewinności, która miała być symbolem właśnie tej czystej duszy. I to też miał być taki symbol dwojaki. Miało z jednej strony symbolizować tego, że można patrzeć na tą osobę i iść za nią, bo jest tym przewodnikiem, ale też miała dawać siłę wspólnocie, że jakby przez to takie odnowienie czy patrzenie na nas samych.
No i nowo ochrzczony był nowo ochrzczonym. Tam pojawiły się różne zwyczaje lokalne w różnych wspólnotach kościelnych. Na przykład w niektórych kościołach dawano nowo ochrzczonym mleko i miód. To miał być symbol w nawiązaniu do Starego Testamentu, że właśnie weszli do ziemi obiecanej. W niektórych miejscach przez tydzień się nie kąpano dla szacunku tego, że właśnie dokonano tego obmycia chrzcielnego. Dość szybko przyjęto też zwyczaj nadawania nowego imienia po chrzcie, a w Antiochii z kolei istniał taki zwyczaj pocałunku pokoju po tym, jak nowo ochrzczony wychodził z wody chrzcielnej. Tyle, jeżeli chodzi o chrzest starożytności. Ten odcinek przygotowałem na podstawie książki Katechumen Chrześcijanin Wierny Antoniego Żureka. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Jeśli możecie, bardzo Was zachęcam do subskrybowania, polubienia strony. Jeżeli macie jakieś pomysły na super tematy, to proszę dawajcie. Postaram się w miarę możliwości je realizować. No i wszystkiego dobrego. Na dziś to już koniec. Zapraszam Cię do subskrybowania kanału na aplikacjach podcastowych i komentowania odcinka na profilu facebookowym. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy podcast, proszę udostępnij go osobie, którą może on zainteresować. Na kolejny odcinek Puzzli zapraszam w przyszły czwartek.